Wytyczne dla POZ. Współdziałanie lekarza POZ i endokrynologa w zakresie diagnostyki i leczenia endokrynopatii. Autorzy Andrzej Lewiński i Magdalena Stasiak. Część 10. Przypadkowo wykryty guz przysadki. U chorych, którzy zgłaszają się z opisanym w badaniu obrazowym głowy przypadkowo wykrytym guzem przysadki, lekarz POZ powinien oznaczyć na początku stężenie TSH, FT4 i poranne stężenie kortyzolu w celu wyodrębnienia tej grupy pacjentów, którzy wymagają wdrożenia leczenia jeszcze w warunkach POZ przed skierowaniem na pilną diagnostykę w warunkach szpitalnych. Pacjenci bez nieprawidłowości w zakresie tych badań hormonalnych mogą być skierowani do dalszej diagnostyki w ramach poradni endokrynologicznej. Przejdę teraz do omówienia schematu postępowania. Jeżeli mamy do czynienia z przypadkowo wykrytym guzem przysadki, najczęściej podczas badania TK lub MR głowy, na początku zlecamy TSH, FT4 i kortyzol poranny. Jeżeli TSH będzie obniżone i FT4 będzie obniżone i poziom kortyzolu będzie przekraczał 10 mikrogramów na decylitr, włączamy substytucję lewotyroksyną. Jeżeli natomiast poziom kortyzolu będzie mniejszy niż 5 mikrogramów na decylitr, należy rozpocząć podawanie hydrokortyzonu. Jeżeli natomiast u pacjenta z przypadkowo wykrytym guzem przysadki TSH i FT4 nie będą obniżone, najpierw należy ocenić poziom kortyzolu i jeżeli kortyzol będzie równy 10 mikrogramom na decylitr lub mniejszy od 10 mikrogramów na decylitr, należy rozpocząć podawanie hydrokortyzonu. Jeżeli natomiast poziom kortyzolu nie będzie mniejszy lub równy 10 mikrogramów na decylitr, pacjenta kierujemy do poradni endokrynologicznej. Wszystkich pacjentów, u których włączyliśmy hydrokortyzon, kierujemy natomiast na oddział endokrynologii. W ramach opieki specjalistycznej na początku wykonuje się rezonans magnetyczny przysadki z kontrastem. Jeżeli opisujący stwierdzi obecność gruczolaka, należy ocenić pacjenta pod kątem czynności hormonalnej guza i lub niedoczynności przysadki. Jeżeli okaże się, że mamy do czynienia z gruczolakiem nieczynnym hormonalnie, rozpoznajemy mikrogruczolaka lub makrogruczolaka. W przypadku mikrogruczolaków zalecane jest dalsze monitorowanie MR. Jeżeli guz zacznie się powiększać, zalecana jest operacja. W przypadku makrogruczolaka ocenia się czynność przysadki, a także dokonuje się oceny okulistycznej. Jeżeli wyniki badań będą prawidłowe, zalecane jest dalsze monitorowanie i również, jak w przypadku mikrogruczolaka, jeżeli guz zacznie się powiększać, zaleca się operację.
Jeżeli natomiast wyniki te będą nieprawidłowe, zaleca się od razu wykonanie operacji, ewentualnie radioterapię. Jeżeli natomiast stwierdzony w MR przysadki z kontrastem gruczolak okaże się być guzem czynnym hormonalnie, na początku sprawdzamy, czy mamy do czynienia z prolaktinomą. Jeżeli tak, włączamy agonistę dopaminy. Jeżeli nie, zalecamy albo operację, albo farmakoterapię, w zależności od wydzielanego hormonu. U wszystkich pacjentów, u których stwierdzono obecność guza przysadki, jeżeli jest taka konieczność, zaleca się leczenie substytucyjne niedoczynności stwierdzonych w zakresie poszczególnych hormonów osi przysadki. Omówiłam teraz postępowanie w przypadku gruczolaka przysadki. Jeżeli natomiast w warunkach oddziału czy poradni specjalistycznej badanie MR przysadki z kontrastem wykaże obecność torbieli, zapalenia przysadki, czy obecność innych guzów łagodnych czy złośliwych, czy niegruczolaka, np. czaszkogardlaka, zaleca się odpowiednie leczenie w zależności od zmiany. Oczywiście również w przypadku tych guzów należy dokonać oceny w kierunku czynności hormonalnej guzów i lub niedoczynności przysadki.